Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fly Corp. Poprzednie odcinki wam się bardzo podobały, także idziemy dalej z tą serią. Udało mi się wczytać tę grę w ten sposób, że kontynuujemy po prostu, mimo że ostatnio tutaj przegrałem w Bratysławie. No ale jak widzicie, kawałeczek wcześniej, czyli Bratysława jeszcze nie jest podłączona, troszeczkę jesteśmy jakby do tyłu, ale to łatwo teraz będzie nadrobić. No i tym razem nie będę brał takiej pożyczki, więc Bratysławę połączę z Belgradem. Tak, z czym jest jeszcze problem? Widzę, że lotnisko w Londynie jest dosyć zapełnione, także też możemy je sobie zupgrade'ować na troszeczkę większy poziom. Mamy 9 minut na odblokowanie Szwecji. Ile to będzie kosztowało? 947, więc lepiej mieć troszeczkę pieniędzy w zapasie. Czas sobie chyba mogę na chwileczkę przyspieszyć. Tak, póki sytuacja jest dosyć opanowana. Czekamy też na jakieś kolejne miasta, które nam się tutaj pokażą. Co? Nasz dział finansowy odradza nam kupowanie samolotów pierwszego poziomu. Tak, 5400. To jest to, przez co przegrałem w poprzednim odcinku. Nie? Dziękuję, będę sam sobie to robił. Tak, Glasgow. Glasgow łączymy z Londynem. Myślę, że to będzie najsensowniejsze połączenie. Jeszcze 8 minut na Szwecję, także jest dosyć dobrze. Widzę, że ten samolot z Londynu do Berlinu taki troszkę zapełniony. Weźmy sobie go może troszeczkę ulepszmy. Tu też widzę, że jest taki zapełniony samolot, także to też bym sobie powiększył. Wiecie co, ja jednak odblokuję tą Szwecję najszybciej jak się da, bo potem będzie mało czasu, więc wolę to mieć gotowe już. 947, no to już chwileczkę. Odblokuję sobie to i mamy Sztokholm. Z czym połączyć Sztokholm? Z Berlinem. Z Berlinem tylko musimy znowu chwileczkę poczekać. Jeszcze nowe lotnisko Newcastle, Londyn. Tak, Newcastle, Londyn, na to nas stać. A w takim razie na Sztokholm musimy jeszcze chwileczkę poczekać, dosłownie chwileczkę, no bo już jest. Super, co tu jeszcze jest? Co tu jeszcze mamy? Tu raczej w okolicach wszystko dobrze. Tak się zastanawiam, czy na przykład tego lotniska w Sofii nie połączyć z Atenami, bo tu nie mamy takiego połączenia, co nie? Myślę, że tak. Myślę, że to można akurat w ten sposób sobie połączyć. Tutaj dalej w Londynie jest problem. Ale wiecie co, ja mam pomysł. Bo gdy ktoś na przykład z tego Birmingham chce lecieć, nie wiem, do Glasgow, do Newcastle, to to jest troszeczkę bez sensu, że trzeba latać przez Londyn. Kryzys finansowy, pasażerowie oszczędzają mniej, obniżenie cen biletów, okej, jak trzeba, to trzeba. Zwolnię na chwileczkę ten czas. No właśnie, więc to bez sensu, żeby oni mi obciążali lotnisko w Londynie. Także to nie będzie dużo kosztować. 67. Birmingham, Manchester. Manchester, Newcastle. Newcastle, Glasgow. I wtedy te lokalne loty nie będą mi obciążać Londynu. Myślę, że to może zadziałać. Myślę, że to może zadziałać. No zobaczymy. Tak samo tutaj, z Katowic do Lublinu.
Katowice, Lublin można jeszcze połączyć. Londyn jest prawie pełny, znowu, ok, więc to też możemy sobie jeszcze rozwinąć, skoro jest taka sytuacja. Co tutaj jeszcze? Właśnie, na przykład Palermo-Tunis, to też można połączyć, żeby mi przez Rzym nie latali i niepotrzebnie nie obciążali go. Co tutaj jeszcze w okolicy takiego, co by można poprawić? Takie rzeczy dosyć blisko siebie. Tu jest jakieś. Pescara, Neapol. Połączmy sobie to, tak, też troszeczkę może to rozładuje ten ruch. Przyspieszę czas, Tunis jest prawie pełne, już patrzymy. No właśnie, Tunis też jest pełne, bo Sfax i Susa muszą latać przez Tunis. <laughs> Łączymy to, ale też Tunis można połączyć, pewnie. Okej, Czechy 7 minut. Ile to kosztuje? 1013. Odblokuję sobie to. I mamy Pragę. Praga-Berlin, niech będzie też takim większym miastem. A poza tym myślę, że jeszcze Praga, Bratysława. Sofia jest prawie pełna. Za stówkę sobie to ulepszę, powinno być dobrze. Cardiff, nowe miasto, to sobie połączę z Londynem, ale też z Birmingham, żeby no właśnie nie obciążały mi lokalne linie Londynu. Chociaż widzę, że te niektóre lokalne linie to samolociki mają strasznie obciążone. W sumie no, lokalne linie z Londynu na te inne lotniska. Glasgow też jest dosyć zapełnione, więc to sobie ulepszmy. Samolot z Pragi do Berlinu, no to się nie dziwię, że jest zapełniony jednak duże miasta. Sztokholm jest prawie pełny, już was tutaj ulepszamy i ten samolocik też możemy ulepszyć. Göteborg do Sztokholmu i do Kopenhagi sobie podłączę. Coś jeszcze, Praga, Bratysława, to też jest coś do ulepszenia. Biznesmen, który latał z Monachium do Frankfurt, założył naszej <clears throat> firmie sprawę, ponieważ stewardessa wylała na niego kawę podczas turbulencji. Domaga się 795. Sprawa odbędzie się w tym tygodniu. Czy chcesz zatrudnić prawników, będzie cię to kosztować. Wiecie co? Ja już wolę nie zatrudniać prawników. Ostatnio jak zatrudniłem prawników, to zapłaciłem za prawników jeszcze tą karę. Nie, trudno. Niech sobie weźmie te 700, coś tam, a nie będziemy płacić jeszcze za prawników. Samolocik, no właśnie, wygrał sprawę, zapłacić, trudno. Samolocik ten z Bratysławy do Belgradu sobie ulepszymy. Lotnisko w Belgradzie, no to jeszcze się nie da. Bratysławę musimy ulepszyć, bo zaraz byśmy znowu przegrali. Ostatnio też przez Bratysławę przegraliśmy. Znaczy też teraz nie przegraliśmy, ale no ostatnio tam był właśnie problem. Przyspieszmy sobie ten czas. Ten Belgrad bym ulepszył, no tylko że potrzeba troszkę pieniędzy. Okej, no właśnie, żeby było bezpieczniej. Bośnia i Hercegowina to kosztuje 1084, no to serio, trzeba teraz troszeczkę uzbierać. Coś w Pradze? Nie? Okej, mogę zapłacić tą stówkę jednak dla bezpieczeństwa.
Chociaż no, i tak przyleciał samolot i ich zabrał. Więc znowu sobie przyspieszamy, żeby tą Bośnię tutaj odblokować. A przy okazji jeszcze zobaczmy, czy tu wszystko jest dobrze. Raczej tak, no ten samolot z Londynu do Rzymu taki obciążony, ale to zaraz się tym zajmę. Portsmouth, gdzie to jest? Tutaj. Do Londynu jeszcze jest Belfast. Tego raczej z Londynem nie będę łączyć. Połączmy to z Glasgow. To sobie połączymy z Glasgow. Bośnię odblokuję od razu. Sarajewo łączymy z Belgradem chyba. Tylko się boję o to lotnisko w Belgradzie. 800, to nie wiem, czy jest sens teraz odblokowywać. Chyba że jeszcze ewentualnie zrobimy Sarajewo-Rzym. Tak, niech tu będzie coś w tym stylu, tylko boję się też o te samolociki, że zaraz będą obciążone i Sarajewo też pewnie będzie porządnie obciążone, także to jest do ulepszenia. Samolocik do Bratysławy do ulepszenia, lotnisko w Bratysławie też już wolę sobie ulepszyć. Dział finansowy odradza budowanie lotnisk pierwszego poziomu z powodu ich małej przepustowości. To jest bardzo dobry pomysł. No fajnie byłoby od razu, ale 6300 teraz płacić to jest po prostu proszenie się o przegranie. Brno, Praga. Tak, Brno do Pragi. Lotnisko w Pradze od razu ulepszę, bo tu mogą być problemy. Ten Londyn coś się tak przepełnia i ten samolot nie daje za bardzo rady. Większy, większy. A lotnisko w Londynie? 800 to będzie kosztować. Ja bym bardziej myślał o tej Francji. No, najpierw Francja, a potem ewentualnie ulepszanie tych lotnisk czy tam samolotów w większej ilości. 1160. Mamy Paryż. Paryż, Londyn. Nie stać nas. O, już nas stać. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Na razie niech to będzie tylko do Londynu podłączone, tak? Na razie tak. Wiecie co, ten Londyn to ja serio chcę mieć większy. Chcę, żeby to było większe, to lotnisko. 800, proszę bardzo. Lyon. Lyon możemy podłączyć do Paryża, ale też chyba zrobimy sobie Lyon-Berno. Chyba tak. Okej, niech będzie taka dodatkowa linia. Ten samolocik pewnie będzie obciążony, także od razu trzeba go ulepszyć. Lotnisko też oczywiście musi być większe, żeby wyrobiło z tym wszystkim. Tutaj nawet w miarę to wszystko działa. Ze Sztokholmu dają radę, tak, dają radę. Też tam pisał ktoś, że można sobie sprawdzić, co nie? No można. Gdzie oni chcą latać? Berlin i Göteborg. A nie ma dalszych tras? Chwila, co tutaj się dzieje? Pracownicy podjęli strajk, ceny samolotów ulepszeń będą 2 razy wyższe. Trudno.
Okej, widzę, że oni chcą tylko do dwóch miast. Ajdź, ajdź, ajdź. Stać nas? Dobra, stać nas. Od razu ulepszę, bo ja tu się bawię, chcę sprawdzać różne rzeczy, a ci mi ten. Z Warszawy gdzie chcecie latać? A ten... Aha, bo to są... O dobra, dobra, już widzę. To są bezpośrednie połączenia, tak? Tak. A tutaj są, gdzie by chcieli latać, czyli najbardziej do Mińska. Najbardziej do Mińska by chcieli lecieć. Paryż jest prawie zapełniony. Okej, już, już, już. Czyli ten Mińsk jest dosyć popularny. Paryż, no właśnie. Paryż, Mediolan, czyli teoretycznie mogłoby się opłacać zrobić linię Warszawa-Paryż. I zrobimy taką, pewnie, tak. Niech będzie bezpośredni. Okej, czy nie ma jakiegoś miasta jeszcze niepołączonego, bo to by było słabe. Na razie nie widzę. Na razie nie widzę. Sofię możemy troszeczkę powiększyć, bo też jakieś problemy są, plus ten samolocik na przykład. Jak jakieś miasto się <laughs> pokazało teraz, to ciężko będzie je znaleźć. Dopiero pewnie jak będzie krzyczało. Dopiero pewnie wtedy. Jakieś czerwone samolociki. Ten był taki troszeczkę słaby. Tutaj też jest nieciekawie. Berno można by ulepszyć. Myślę, że tak, jak najbardziej. Chociaż trzeba by już zbierać na Łotwę. 1200 właśnie, no więc może zamiast ulepszać Nicea, to trzeba podłączyć. Na razie tanio, do Marsylii tylko. Na razie tanio, ponieważ Łotwę musimy odblokować i na to bym teraz zbierał te pieniądze. No, a nie ma co też robić teraz jakichś super wielkich linii, nowych samolotów, skoro i tak są drogie te samoloty, tak więc to się może na razie nie opłaca. Poczekajmy jeszcze chwilę. Minuta? Nie no, tą Rygę trzeba podłączyć. To trzeba podłączyć. Mińsk, tak, bo przegramy jeszcze, także trudno, drożej, ale trzeba to trzeba. Więc to mamy podłączone, poczekajmy jeszcze na przecenę, w sensie na powrót do normalności, jeśli chodzi o te ceny samolotów. 15 sekund. 15 sekund i chociaż chyba tego nawet nie będzie trzeba ulepszać. Co wy mi tutaj chcecie? Znowu, żebym brał pożyczkę 6900? Nie ma szans, nie ma szans. Kolejne miasto do Paryża sobie możemy podłączyć, ale myślę, że też do Lyon zrobimy takie połączenie, przy czym lotnisko w Lyon to już na pewno trzeba ulepszyć i jeszcze samolocik w tą stronę. Ten do Marsylii też jest troszeczkę słaby, samą Marsylię sobie ulepszymy, no i jakoś to może będzie latało. Ukraina za 7 minut 1300 to też się może nawet jakoś uda. Ten samolocik przy okazji sobie do Sztokholmu ulepszę lotnisko. Tak samo, okej, pokażcie mi, co tu się w Wielkiej Brytanii dzieje. Tak czerwono troszeczkę. Londyn, Glasgow, nie, nawet działa.
Ten jest też taki malutki. Chwila, pokażcie mi ten samolocik. Za stówkę, dobra, można to ulepszyć. Nowe lotnisko Nantes. Gdzie to jest? Tutaj. To do Paryża. Ukrainę sobie odblokujemy i mamy Kijów. Kijów z Mińskiem myślę, że połączymy. Na razie tylko tam, nie ma sensu gdzie indziej. Kolejny kraj Węgry, 1400. No jeszcze chwileczkę trzeba poczekać. To na pewno, to na pewno. Tu coś między Wrocławiem a Katowicami. Proszę bardzo, większe lotnisko, większy samolocik. Bratysława, Praga też coś widziałem. Chwila, zmodernizuj natychmiast. Tunis. No nie widzę, żeby było super pełne, ale okej, niech wam będzie. To można zmodernizować. No jest troszkę tych linii. Ceny paliwa poszły w górę. Otwieranie nowych tras połowę więcej. Ajdź, nie fajnie. Charków z Kijowem połączymy. I skoro teraz otwieranie nowych tras kosztuje więcej, to ja może nie będę teraz robić jakichś dodatkowych połączeń typu Kijów-Warszawa. Z tym sobie poczekamy na przecenę. Ale w międzyczasie myślę, że taki Mińsk można ulepszyć, nawet jeszcze bardziej. Ten samolocik do Kijowa też, bo teraz do Charkowa też wiezie ludzi, przy okazji lotnisko w Kijowie. Także można ulepszyć. Lotnisko w Warszawie bierzemy, też niech będzie większe. Właśnie te takie główne miasta, niech one serio będą większe, może nie, 1600 to nie będę teraz płacić, bo musimy jeszcze Węgry odblokować. Czy chcę już odblokowywać Węgry? Nie, czekamy aż trasy będą troszeczkę tańsze. Dniepr to jest dosyć blisko, to chyba sobie to połączymy mimo wszystko, ale też na razie z Charkowem, a nie z Kijowem. Samolocik to jest na pewno do ulepszenia, lotnisko też. Wszystko byle nowych tras nie robić za dużo. Ryga prawie pełne, proszę bardzo, większy poziom, samolocik, szybciej ich tam wywoźcie stamtąd. Jak tam kończą się drogie trasy powoli, także bardzo dobrze, będzie można jakąś modernizację zrobić. Widzę, że z Berlina do Frankfurtu strasznie dużo ludzi tym samolotem poleciało. Ale mamy dwa samoloty, więc to raczej nie jest problem. Tu też jakiś. O, Paryż-Warszawa, no super, Paryż-Warszawa na najmniejszym poziomie. Nie, to tak nie może być, to na pewno. Tu też do Kopenhagi coś jest. W Ukrainie odbywają się Igrzyska Olimpijskie. Przez tydzień liczba pasażerów wybierających ten kierunek będzie potrojona. Ło, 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 dobra. Donieck, Charków. Kijów z Warszawą sobie na pewno połączymy i skoro będzie więcej osób, które latają na Ukrainę, to na pewno potrzebujemy większych lotnisk. Tak, większe lotniska tutaj, też większe samoloty, chociaż ten drugi poziom, żeby tu był, tak, tu do drugiego poziomu. I jeszcze ten samolot. Warszawa jest zapełnione, co? Aha, no tak, bo przez Warszawę latają pewnie. Też tutaj na Ukrainę. Mam mniej niż minutę na odblokowanie Węgry. Szybko, odblokuj, super. Budapeszt, Bratysława. Okej, zwolnię troszeczkę, tak? Zwolnię troszeczkę. Nie ma co się tak spieszyć.
Kijów, Belgrad. Łączymy, skoro teraz więcej tam będzie na Ukrainę latało. Libia. 1500. Mam nadzieję, że zdążę tyle uzbierać. Jeszcze przy okazji rozbudowując tutaj wszystko na Ukrainę. Przyspieszę sobie na chwileczkę ten czas. Jeszcze w Lwowie mamy kolejne lotnisko. Lwów, Kijów. Na razie Lwów, Lublin. Okej, oszczędzamy, <laughs> oszczędzamy. Przyspieszę sobie na chwileczkę. Oj, patrzcie się, jaki duży samolot do Warszawy leci, bo to przez Warszawę tam lecą. No pewnie, teraz z Warszawy pewnie coś, a nie, jeszcze nie wyleci. Warszawa, Kijów, tu powinien być serio duży samolot. To możemy ulepszyć na razie, żeby mnie na tą Libię było stać. 1500, no właśnie, właśnie. A raczej się uda, tak, raczej się uda. Powinno, pewnie, 4 minuty, tylko że jeszcze Warszawa jest prawie pełna. Lublin jest prawie pełny, już. Aha, bo przez Lublin też latają na Ukrainę. Belgrad jest prawie pełny. Ej, ja mam Libię odblokować. Halo, proszę mi tak nie robić. Samolot dajmy tu jeszcze większy. Okej, dobra, dobra, dobra. No, nie chciałbym teraz przegrać przez tą olimpiadę. No nie, Lublin mamy powiększać. Samolot do Lwowa trzeba powiększyć, żeby szybciej ludzi zabierał. W ten sposób. W ten sposób chyba. A na Libię mamy 3 minuty. Ja się tego teraz boję, tak. Ja się teraz boję tego, że się Libii nie uda odblokować. Przyspieszę sobie to. Na chwileczkę. Powinno się udać. Światowe Towarzystwo Logistyczne zaleca wymianę samolotów pierwszego poziomu. Mają za małą pojemność. Możemy to zrobić teraz z 50, no, z rabatem 50%. Będzie kosztować 200. Nie, nie biorę teraz żadnej pożyczki. Ej, chwila. Nawet by mnie nie było stać na ulepszenie tej Warszawy. No musicie wywieźć tych ludzi, bo nie ma szans. Nie ma szans. Libię musimy odblokować, więc teraz ulepszanie lotniska w Warszawie no nawet się nie uda. Jedyne, co mogę zrobić, to jakieś większe samoloty. Na przykład ten samolot większy, żeby zabrał więcej ludzi do Lublina. Naprawdę? Naprawdę? No okej, okej. Ta gra jest trudniejsza, niż by się wydawało. Będziemy kontynuować w następnym odcinku, a teraz kończymy, więc jeśli podobał wam się ten odcinek, możecie zostawić łapeczkę w górę i słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć.